Światełko jest takie żółte, takie słabiutkie. Zaraz pokażę efekt z drugiej strony. A chcemy osiągnąć coś takiego. Tak więc na początku musimy zdemontować lusterko. Odginamy je w dół, maksymalnie ile się da. O, pyknęło. Tu wkładamy palce jak najgłębiej się da i odciągamy. Niestety jedną ręką tego się nie da zrobić, a nie mam jak umocować kamery chyba, że nie da się. Teraz pomyślimy nad tym. O, będzie widać? Będzie widać. Coś nam zablokowało się. Wszystko trzeba delikatnie robić, żeby osypała się naklejka. Widać, odbezpieczyło się. Niestety pod słońce to robię, bo źle stanąłem samochodem. Tu mamy jedną śrubę. Tu mamy drugą śrubę. Tu możemy odpiąć maty, ale niestety fotochroma nie możemy odpiąć, bo na stałe jest. I musimy uważać, jak to lusterko będziemy robić. Działamy dalej. Hop.
Pamiętajcie, śrubeczki zbierać do pudełeczka, żeby wam się nie pogubiły, bo będzie Lipton. Jak to mówi młodzież. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. Ok. Teraz mamy zaczepy. Tam w środku jeden zaczep. Tutaj z brzegu drugi zaczep. Niestety skakuje nam z powrotem. Bardzo pręży. Mamy coś. Mamy tu. A jeden jest tu. Ale widzę, że ktoś już to kiedyś rozbierał i tam kabel podszedł. No sobie poradzimy. O. Mieliśmy tutaj. Jeden, drugi. Niestety utrudnienie z tym kabelkiem. Trzeba bardzo uważać. I mamy tył ściągnięty.
Zakładamy w odwrotnej kolejności. Najpierw później zakładamy tył, zresztą ci pokażę, a potem ściągamy przód. Czy zakładamy przód. <clears throat> Jedziemy dalej. Z tyłu są zaczepy od przedniej części. Z jednej strony, z drugiej strony i tutaj jest jeszcze jeden. Co z tym kabelkiem? Z lutowania mi kiepsko idzie, więc nie chciałbym go urwać. Kiepsko. Po prostu lutownicy nie przy sobie. Coś się zaparło. Kabelki jak nam podeszły, to właśnie utrudniają nam to odgięcie, bo w tamtej stronie to łatwiej poszło. O! Udało się. Ten biały kabelek nam podszedł pod zaczep, który tutaj jest. Widzicie? To wszystko trzeba później wymyć. Zabezpieczamy sobie szkło, żeby nam nie spadło. Tu mamy następne zaczepy. Tu.
Ten już jest, ten już jest lekko połamany. Niestety. Widać, że ktoś tu ingerował jednak wcześniej. O. I schodzi nam cały ten dół. Jak odchylimy dół, to tu mamy kolejny zaczep od kierunkowskazu. Musimy go wypiąć, żeby nam, bo kabelki są tutaj bardzo krótko zrobione i nam będzie to przeszkadzać, więc wypinamy. Jeszcze raz was tutaj umieszczę i wysuwamy. Wszystko ciasno chodzi, proszę Państwa, bo niestety, ale, ale brud się nam dostał. Będziemy to zaraz wymywać też przy okazji. No i wyciągamy gumkę z żaróweczką. Pyk. Tak to wygląda. Tak wygląda zdemontowane. Przepraszam, ostrości nie złapałem. Zdemontowana lampeczka. Jakoż iż mi, jakoż iż mi się udało idealny zamiennik kupić, to zaraz pokażę, jak go włożyć. Lampeczki udawało, udało mi się kupić na aukcji Allegro. Link umieszczę w ten sposób. To wkładamy zamiast żaróweczki, po czym tą gumkę z żarówką wtykamy do tego otwora. Otworu, przepraszam. Całość bajer polega na tym, że to jest dedykowane akurat do O trzy i pasuje plug and play, czyli wykręcam tą śrubeczkę, wyciągam ten wkład, obudowę, wkładam to, tu jest takie wcięcie, się musi trafić i dokręcam. No ale najpierw muszę to wymyć, więc potrzebuję dwóch rąk, więc na chwilę was zostawię. Tak więc wracamy. Jak widzimy, już całość została wymyta, wyplakowana odpowiednio.
Tutaj są narzędzia z mojego pierwszego samochodu, jaki miałem. Te narzędzia już mają dwadzieścia lat. Ale się sprawdzają. Najlepsze. Proste to najlepsze. Tak jak mówiłem, to trzeba włożyć zamiast żarówki. Najlepiej przygotować sobie, czyli tą płytkę tam w środku, żeby była właśnie schowana jak najgłębiej, bo później jest problem z założeniem gumki. Nie polecam smarowania niczym, jakimś kremem, żelem, czymś tą gumkę. Tą oto gumeczkę. O, zła ostrość. Ponieważ będzie nam się wilgoć nam dostanie do środka i to jest zbędne procedura. A wtyka się łatwo, tylko tak jak mówię, tą płytkę tam w środku trzeba delikatnie jeszcze schować śrubokręcikiem delikatnym, malutkim, żeby jak najgłębiej ona weszła. Ja to dokonam, bo niestety no, nie wziąłem, nie mam statywu, a potrzeba do tego dwóch rąk. Chyba że sobie przykleję telefon do czoła. No niestety, nie trzyma się. To za momencik. No już wracamy na chwileczkę. Jak widzicie, już to założyłem zamiast żaróweczki. W tym momencie bierzemy pilota. Otwieranie samochodu. Voila. Działa. Ja sprawdzam za każdym razem, zanim coś zmontuję do końca, do samego końca po kolei etapy, żeby się nie okazało, że będę musiał rozbierać drugi raz. Każdy robi jak uważa. Czym wolniej, dokładniej. Nie trzeba będzie poprawiać drugi raz. Za momencik pokażę. Albo może uda się znowu z tej perspektywy. Tak wymyśliłem, bo telefon nie chciał stać. O, przepraszam Państwa. Jest? Nie wkładamy. Staramy się, żeby... Robię to zanim dokręcę do obudowy, ponieważ z tamtej strony zobaczyłem, że po prostu nie trzeba nasunąć.
I wciskamy do samego końca. Że chyba znowu nam troszeczkę płytka się podgięła. Musimy to schować, bo to niestety wyciąganie kabli się troszeczkę wysuwa. O. I to jest ten etap właśnie z problemem. Hop. I hop. I hop. I siedzi. Sprawdzamy. Siedzi? No troszeczkę nam wychodzi jednak z... O, już lepiej. I oczywiście sprawdzamy, czyśmy czegoś nie uszkodzili. Dobra. Super. Udało się. I teraz musimy w to włożyć to. Cyk. Tu wrowek z tej strony. Chyba dwóch rąk będę potrzebował jednak do tego. <laughs> Z tej strony kabel był trochę dłuższy. O. I cyk. I tu śrubką przykręcić. I voilà.
Teraz zapomniałem o jednej rzeczy. Umyłem wszystko, ale zapomniałem kierunkowskaz wymyć porządnie. Już to robimy. Skoro mamy to na wierzchu, dobrze jest wymyć, wyczyścić. Cyk. I montujemy kierunkowskaz w obudowie dolnej. Czyli na dole, cyk. O, przepraszam, wiatr was przewrócił. Sprawdźmy, czy wy coś widzicie. Bo się okazuje, że mało co widzicie. O! Mogłem wjechać do garażu, <laughs> ale kurczę, tam jest ciemniawo. Spalił mi się halogen. No i właśnie, to jest to, że ten kabelek tu, tu, ten tu. No już etap mamy skończony, czyli zamykamy dół. Tu jest taki zawiasik. Tu jest taki zawiasik. Na niego, na niego trzeba uważać. Po czym tutaj, przepraszam, bo co wy widzicie? Słońce. Tutaj. I tutaj musimy natrafić na otwór. Pyk. O. I tu jest też taki zawiasik, tylko że zaczep tylko już jest lekko nadłamany, ale tam trzyma śrubka później to wszystko.
Ja sobie pozwolę przy okazji, jak już mam to rozebrane, delikatnie ten mechanizm nasmarować, żeby on nie chodził tak ciężko. Kawałkiem szmatki bierzemy tam. Można to rozebrać, ale wiecie co, czym mniej ingerujemy, tym chyba lepiej, nie? Bo jak zaczniemy ingerować za głęboko, to jest prawdopodobieństwo, że coś zepsujemy. Jak ktoś się zna, proszę bardzo. Niestety. Metodą prób i błędów. Smar silikonowy. O, już lepiej chodzi. Dobra. Teraz odchylanie tutaj. Słychać. To nam sobie delikatnie tak stryka. I cóż, ten etap już jest super. Tu dokręcone, zrobione. Działa? Działa. Czyli tej rzeczy żeśmy nie zepsuli. Teraz zakładamy z powrotem tył. Tył, po prostu go nasuwamy. Pyk, pyk, pyk. Dopasowujemy. Nasunęliśmy. Pyk. Teraz wkładamy ostatni element. Wkładając oczywiście sobie lustereczko. Wszystko delikatnie. Dopasowując te zaczepy, bo muszą wejść zaczepy od obudowy przedniej do tej tylnej. Wtedy, tak jak mówiłem, ten kabelek będzie przeszkadzał bardzo. Ale cóż, trzeba sobie poradzić.
Zajrzyjmy. Czy w ogóle to się nagrywa? Tak, czy nagrywa się? Ten zaczep musi tam zejść. Ten zaczep musi tam wejść. No, dostrajaj się. No i ten zaczep musi tam zejść. O. Ten tam. Widzicie? Super. Jak to wszystko klikło, to musimy nie popełnić tego błędu co w zeszłym lusterkiem, czyli skręcić to wszystko. Cyk. Wszystko z wyczuciem. Naprawdę pół obrotu i plastik może strzelić. A szkoda, by było kupować nowego lusterka albo próbować je kleić. Zapinamy z powrotem przewodzik. Ten jeden znów się udało odłączyć. Sprawdzamy, czy, czy nie wyluzowało. W każdej chwili możecie sobie lusterko odgiąć, jak będziecie potrzebować, bo to jest elektryczne, składane lusterko, ale w tym momencie nie ma problemu. One w momencie zamykania się samo się skalibruje. Ok. Jak widzicie, Sprawdzamy. Jeszcze sprawdzimy funkcję zamykania. Klapa otwarta. Akumulator się doładowuje. No i efekt jest od razu widoczny. Pokażę go później w nocy. Szczerze, nie znalazłem niestety opisu o trójki. O dwójka lift znalazłem, o jedynkę, ale trójeczki nie. Jakbym wiedział, jak to dokładnie zrobić, to by było szybciej, ale poćwiczyłem na tym lusterku. No i teraz widzicie, zajęło to pół godziny. Niecałe. No dobra, więcej, bo była przerwa na... gdzie były potrzebne dwie ręce. To miłego. Może też się czymś podzielę jeszcze. Już zmieniłem sobie klapę, oświetlenie wnętrza. Teraz ogarniamy, posprzątamy i się cieszymy jasnym światełkiem. Miłego, do zobaczyska. I tak jak obiecałem, pokażę efekt końcowy wieczorem. Proszę bardzo. Jedna strona.